Ja jestem trochę wzruszony po tym wystąpieniu pana komendanta Andrzeja Celińskiego, bo przez 12 ostatnich lat jako samorządowiec w różnych miejscach miałem tę przyjemność i zaszczyt współpracować z panem komendantem. Myślę, że ostatnie 12 lat my wszyscy, w szczególności samorządowcy, obserwowaliśmy, jak zmieniała się ochrona przeciwpożarowa w naszych jednostkach, nie tylko w mieście, ale w całym regionie, w całym powiecie siedleckim. Ile projektów zostało zrealizowanych poprawiających bezpieczeństwo naszych mieszkańców i ile projektów jeszcze pan komendant Andrzej zostawił na tapecie do zrealizowania w tym i w przyszłym roku, również w mieście i w regionie siedleckim. Bardzo, panie komendancie Andrzeju, dziękuję za tę współpracę. Ja wierzę, że pomimo tego, że dla mnie to też jest dzisiaj taki smutny moment, bo człowiek niezwykle doświadczony, człowiek, który poświęcił 31 lat temu miastu, odchodzi na emeryturę, ale wierzę, że taka nasza rola samorządowców, żeby ten potencjał, to doświadczenie Andrzeja, które zdobył, wykorzystywać dla bezpieczeństwa naszego miasta, dla bezpieczeństwa regionu. Serdecznie Ci, Andrzej, dziękuję. Myślę, że jak większość tutaj zgromadzonych osób, mam przyjemność i zaszczyt, że w ogóle mogę do Ciebie mówić kolego Andrzeju, bo z nami wszystkimi naprawdę zawsze miałeś wspaniałe, dobre relacje. Wierzę, że te relacje będziemy dalej wspaniale utrzymywać. Nowemu komendantowi oczywiście życzę powodzenia. Również znamy się od wielu lat, współpracujemy od wielu lat. Wierzę, że to jest dobry, godny zastępca, następca komendanta Andrzeja, który sprawnie wejdzie w nadzór nad podległymi jednostkami. Bardzo Państwu dziękuję.
Komendantem Państwowej Straży Pożarnej, że kiedy ja zostałem starostą, to byłem zachwycony współpracą z panem Andrzejem. Jest na każde wezwanie, każdą potrzebę, o każdej porze dnia i nocy zawsze był gotowy, aby pomóc mieszkańcom powiatu siedleckiego. Myślę, że tak wartościowy człowiek trafia się bardzo rzadko i myśmy mieli szczęście współpracować z tak dobrym komendantem Państwowej Straży Pożarnej, który przecież był przez 12 lat, sprawował swoją funkcję. I my z nieskrywanym żalem przyjęliśmy pana decyzję o tym, że chce pan odejść na emeryturę. Trudno, ale też myślę, że jak już panu troszkę znudzi się ta emerytura, to na terenie powiatu siedleckiego jest wiele ochotniczych straży pożarnych, zawsze można przystąpić i przekazać swoje doświadczenie. Serdecznie zapraszamy, a myślę, że tak wartościowy człowiek jak pan już po tego zakończeniu tego przewodu doktorskiego też na pewno znajdzie sobie jeszcze jakieś zajęcie, bo tak zawsze bywa. Także dziękujemy bardzo za tę służbę, dziękujemy za oddanie, dziękujemy za pracę, bo bardzo duża ilość nawet radnych powiatu siedleckiego, jest strażakami OSP aktywnymi, także też doceniają to, co pan, tą pracę, którą pan włożył na rzecz wszystkich mieszkańców powiatu siedleckiego i naszego bezpieczeństwa też w mieście Siedlce. Także dziękujemy jeszcze raz, a panu Waldemarowi Rostkowi życzę, aby służba była może nie tak trudna, tylko może trochę lżejsza, żeby Straż Pożarna stała na najwyższym poziomie przygotowania, a miała jak najmniej wyjazdów. Też znamy się od lat, wiem, że w dobre ręce trafia komendantura i też mieszkańcy będą mogli czuć się bezpiecznie, bo też już jest pan zastępca od wielu lat i wiele razy występowaliście razem albo w zastępstwie jeden drugiego, także myślę, że wszystko będzie w porządku i życzę powodzenia.
Miasta Dużego Mokobody. Mordy.
Może są jakieś przecieki?
Mordy. Myślę, że my wszyscy tutaj w imieniu nas wszystkich wójtów i pana burmistrza chcemy panu bardzo podziękować. Dzisiaj padło tu bardzo dużo słów dziękujących i przyjaznych i myślę, że my nawet gdybyśmy naprawdę dużo mówili albo bardzo dużo o pana pracy, o pana przychylności, o szkoleniu naszych strażaków, ochotników, nawet gdybyśmy zaśpiewali, to też by było za mało. Także powiem prosto, dziękujemy bardzo i myślę, tak jak pan włożył wkład w nasze ochotnicze straże pożarne, do naszych samorządów wniósł dużo spraw nowych, oczywiście bezpieczeństwa dla ludzi, wszystkich naszych tutaj w całym powiecie, to myślę, że to zasługuje na wielkie uznanie i myślę, że na pewno takie uznanie od każdego wójta pan ma. Dziękujemy za to, że pan dbał i stawiał zawsze na zebraniach ochotników i w samorządach, na konwentach wójtów bezpieczeństwo strażaków. I myślę, że to jest bardzo ważne. Ja osobiście się dużo z tego nauczyłem i pewnie koleżanki i kolega też. I myślę, że będziemy to kontynuować. Myślę, że 12 lat to nie jest tak bardzo dużo, ale jeszcze na pewno pan nie będzie odpoczywał, bo pan młody człowiek, a my jako samorządy tutaj powiatu siedleckiego mamy dużo jeszcze pracy i myślę dużo jeszcze spraw, które trzeba by było poprawić, udoskonalić i na pewno pan znajdzie u nas zatrudnienie, że pan się nie nudził, ale myślę, że dziękujemy dzisiaj bardzo i życzymy dużo zdrowia, pomyślności, radości, a myślę, że resztę spraw to pan sobie z nimi doskonale poradzi. Cieszymy się, że pan generał tutaj przyjechał do nas, do Siedlec, bo miasto Siedlce to jest ładne, piękne i duże miasto, nie mówiąc już o tych W naszych gminach w powiecie siedleckim, które naprawdę pod względem pożarnictwa to myślę, że mogą być przykładem tutaj, nic nie mówiąc, dla innych powiatów, a my z tego tytułu się cieszymy. Mamy bardzo nowy sprzęt, mamy nowe samochody, mamy wyszkolonych strażaków i dbają o bezpieczeństwo naszego społeczeństwa. Dziękujemy bardzo, a nowemu komendantowi życzymy, żeby nie był gorszy, a zawsze powinien być chociaż o kilogram nie cięższy, tylko lepszy. Tylko lepszy. Także Waldek, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Sprawa najważniejsza. W Siedlcach postawione zostało na najwyższym poziomie. Stąd wojsko, policja, straż pożarna, pogotowie ratunkowe, służba zdrowia. Ja, o ile dobrze pamiętam, to pan komendant za mojej pamięci od 90 roku, jak pracuję w administracji rządowej, samorządowej, to chyba czwarty komendant. I zawsze ta poprzeczka była wysoko stawiana. Ja muszę tu powiedzieć o tym, jak ważne, żeby podkreślić, jak ważna jest straż pożarna, przepisy odnoszące się do bezpieczeństwa. Przeżyłem śmierć matki i trójki dzieci w pożarze. A dlaczego? Dlatego, że ktoś nie szanował wcześniej przepisów prawa budowlanego. Rozwaliliśmy wspólnie 40 starych kamienic, do których nie było dojazdu drabiny strażackiej czy wozów strażackich. I myślę, że z tego wyciągnęliśmy bardzo daleko idące wnioski. Wybudowane całe nowe osiedla, 400 mieszkań komunalnych, to jest efekt też współpracy fachowców ze Straży Pożarnej, z panem komendantem, bo te wszystkie osiedla, te wszystkie domy są zaprojektowane i wybudowane zgodnie z przepisami. Ja teraz jestem radnym Sejmiku Województwa Mazowieckiego i praktycznie na każdej sesji podnoszę rękę za tym, żeby właśnie przeznaczać odpowiednie środki dla straży pożarnych, ochotniczych i państwowych, bo to jest pole, które trzeba ciągle uzupełniać nowym sprzętem, trzeba dbać o strażaków, bo to jest sprawa najważniejsza. Trzeba o tym pamiętać. I tutaj w imieniu, bo chyba jestem jedynym przedstawicielem władz województwa mazowieckiego, serdecznie dziękuję strażakom, dowództwu Straży Mazowieckiej, a szczególnie bardzo dobrze mi znanemu panu Andrzejowi Celińskiemu. On powiedział, że jest z Łukowa, Rostek jest z Węgrowa, ja jestem z Sokołowa. Myślę, że Stanowimy bogactwo tej ziemi i wspólnie myślę, że panie Andrzeju, może pan z podniesioną głową chodzić po ulicach tego miasta i traktować je naprawdę jak swoje. Bóg zapłać za całą dobrą robotę, a panu Waldemarowi życzę bezpiecznej służby i jego druhom, żeby ta jednostka była zawsze na wysokim piedestale, żeby na każde wezwanie służyła ludziom. Dziękuję bardzo za uwagę.
Doktora Mirosława Minkiny chciałabym podziękować odchodzącemu komendantowi za bardzo owocną współpracę z uniwersytetem i życzyć panu na tej nowej drodze życia, aby był pan szczęśliwy, zdrowy i mógł spełniać wszystkie te zamierzenia, których osiągnięcie było niemożliwe ze względu na obowiązki służbowe. Pana następcy życzę sukcesów w pełnieniu funkcji komendanta Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach, ale tych sukcesów życzę także całej jednostce. Panie komendancie, proszę przyjąć z moich rąk list przygotowany i podpisany przez pana rektora.